Jaki dzisiaj dzień tygodnia? Co? Już niedziela? No nie, i te wszystkie prace domowe jeszcze z poprzedniego tygodnia nawet nie odrobiłam. Przebieram się. Dobra, z książki mam odrobione. Ciekaw jestem, czy dziewczyny odrobiły zadanie. Znając Amaję, to pewnie nie. Ma szybkę, krewetkę. To możemy wyrzucić. A co ja mam na dzisiaj? Tak, mam się całym domem zająć, oczywiście. No dobra. No okno jeszcze nie. Umyję umywalkę. Wannę. Najpierw spuszczę wodę. Okej, woda spuszczona. Ciężkie jest. Okej. No dobra, jeszcze wchodzę tam. O. Dobra. Tu tylko ramkę. Lampki. To skończone. <clears throat> Teraz szyby. Lusterka. Ale się błyszczą.
Najpierw pozamiatać. Potem jeszcze pranie ogarnąć. Jeszcze winda. Ile kurzu. Jeszcze mam... Naprawdę mam jeszcze... Idę od dołu zacząć. Jest. Jeszcze trochę. A tam w rogu. Jeszcze pranie. To jest gotowe. O. Co ona nosiła? Tak, nosiła to, nosiła to. To nosiła to. Mały nic nie nosił, mama nosiła to i to. Tato nosił to i to. <clears throat> Płyn. Mało co go widać. Trochę tego. No i... Dobra, jeszcze się nie zaczęło pranie, teraz tylko tu. Pyk, pyk, pyk. Okej. Mają tu w miarę czysto. O, jeszcze mało. Zdejmujemy pieluchę.
Nowa. O, już się kończą. A, jeszcze nie. Krem. Puder. No i a to później. Pielucha. No a to można na spokojnie wyrzucić. Dziewczynom będzie śmierdzieć w pokoju. Chodź, usiądź sobie tu. Na głowę to. No i starczy. Ajajaj. Ile ty masz zabawek? U. Nie będę ich budzić. Odpocznę. Ale tu czysto. I czemu taka mokra podłoga jest? Nie wiem. Przebiorę się. A gdzie są moje wszystkie ubrania? Gdzie są moje ubrania? To jest świąteczna sukienka. Kupię sobie nową świąteczną. Nie mogę w święta iść w tą. Kochanie, nie masz ubrań. Idę ci do sklepu po jakieś ubranie. Co? Tak. Jakimś cudem ubrania straciliśmy. O co jej chodzi? No faktycznie. Tylko strój kąpielowy? O co chodzi? Trzy pary ubranek kupione, jeszcze takie ładne. Byłaś w sklepie? No. Przez pół godziny cię nie było. Przymierz. Ładna? Bardzo ładna. Na święta może nałożę. Za kilka dni są twoje urodziny. No.
Lepiej te prezenty za kilka dni położę tu. Tu nikt nie zagląda. Kochanie, właśnie kupiliśmy sobie nowe ubrania. Zobaczysz, jak wyglądam. Ma, jak będzie na ciebie za mała, to mi oddasz? Nie wiem, czy będzie na mnie za mała. No, ale tak ładnie wygląda? Czy brzydko? Nie no, ładnie. O, wyglądam, jakbym miał iść do pracy. Zrobisz sobie inną fryzurę w końcu? No dobra. A tu kurtka na zimę. To jest kurtka na jesień. A ja tacie coś kupiłam. O, zawsze miałem najmniej ubrań. A ty, kochanie, miałaś najwięcej. Teraz ma Maja najwięcej. Masz, przymierz tą zimową. Ładna, podoba mi się. No to się cieszę. Bo nam się zagubiły takie ubrania inne. Te, co są w praniu? Robiłaś pranie? Przecież mam tutaj taką ulotkę. <laughs> Dziecko to na następny tydzień, na niedzielę. No dobra. Teraz twojego braciszka przewinę. Nie musisz. Nie gadaj, też go przewinęłaś? O, rozmawiają tam chyba o ubraniach, a ja też mam tak ubranie dla taty. O, ja też mam ubranie dla taty. Razem będziemy mieć. No to wychodzi. No dobra, nie ma. Dawaj, bierz je. Przecież to jest ode mnie prezent. Wiem, ale chyba się podzielisz. Trochę też ode mnie. Ale ładnie pasuje do mnie. No tak. Tata. Tak. Mam dla ciebie prezent. O, jak dużo ubranek dostałeś. To jeszcze są dwa w praniu. Proszę, przymierz to. Tak, to dzisiaj na pewno założę. Pokaż się. No, ładnie. Musimy sobie zrobić zdjęcie. Chodźcie na dół. Hop, hop. Bym cię jeszcze przebrała. Mama, nie. No, ale mówiłam, że to będzie sukienka na święta. Oj. Chodźcie. No wiesz, jak czunio z tym małym jest. Nawet nie dojadł.
No szybciej. Przestań takie miny wywijać. Chodźcie. Gdzie siada? Stoimy tu czy siadamy? Nie wiem, można się usiąść. W sumie chodźcie. Ale nie, lepiej jak stoimy. Czek, czek, czek. Tak się ustawmy. Tak może być? Mhm. Rób zdjęcie. No dobra, robię zdjęcie. Jest zdjęcie. Mam nadzieję, że wyszło. Teraz na obiad. Mama, chodź spać, jestem śpiąca. No to możesz iść spać sama. No znowu nie mogę ekranem ruszyć. Robię to dla was, żeby był dobry film. Idziemy spać. Mogłabyś syna przynajmniej, brata nie opuszczać. No co ja poradzę? Zamknięte drzwi? Tak. A ja wezmę, mama, twoją torbę. Dzięki. A tu, idziemy tam. Tak! <clears throat> No czemu ta winda tak słabo działa? Nie wiem, nie wiem. O, powinnaś wiedzieć. Dobra. A, bym zapomniała. No właśnie. Dobranoc. Najpierw my. Gdzie moja piżama? No przecież leży tu. Dobranoc. Jeszcze nie śpię. Nie śpisz? Nie. Kochanie, powinnaś zgaszać tą lampkę. Mama, ja się boję w ciemności spać. Będziemy ci potem zgaszać. Ale dzisiejsze ubranka są przepiękne. Ach, idę jeszcze ustawić na suszenie. Chodź, kochanie, ze mną. Dobra. Ustawimy pranie na suszenie. Jutro będziemy mogli w nim chodzić. Aj. <clears throat> Okej. To można dodać tak, żeby było cieplejsze i ładniejszy zapach był. Okej.
Hop. A my chodź spać. Dobranoc. Dobranoc. Jeśli Wam się podobała historyjka, zasubskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem, zalajkujcie film i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa! <clears throat>